I zaczynamy zabawę od nowa, bo w poprzedniej dziurze na jakieś 1,70 m trafiłem na coś, czego nie szło przywiercić. No i mamy nowe miejsce. Jak się okazuje, pierwszy metr był najgorszy, bo twarda, czarna ziemia była. A teraz to już jakoś tam idzie. Oby tylko na nic nie trafić znowu. Już mamy taki ładny piaseczek. Zaraz sznurek założę, ale ja już mam niecałe 2 metry, a tu już taki mokry piach. Z godziną 8:04 w półtorej godziny dowierciliśmy się do wody. I tu w drugiej dziurze dopiero. Teraz łączę.
Nituję rury.
I teraz wrzucamy rurę do dziury i zaczynamy bić szlamówką. Ponad 3 metry wbite. Już sama woda z takim drobniutkim piaseczkiem. 10:11. Już prawie 4 metry wbite. Nie jest lekko. 4 metry już wbite. Robimy piąty metr. Teraz już metrówkę, bo wydaje mi się, że starczy już, żeby woda była normalnie, że zaraz żwir jakiś będzie. No ale zobaczymy. Na razie metróweczka, bo już ciężko idzie. A jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek. No, wkopuję piąty metr. Już z dobrych wiadomości. Już mamy taki żwirek. Już skończył się ten piach drobniutki. I teraz zaczynamy kopać taki fajny żwirek, który później dookoła tej pierwszej rury, dookoła filtra, zrobi z siebie taki naturalny filtr i będziemy mieli czyściutką wodę. Co, lecimy dalej.
4,5 metra, nawet chyba nie całe. No i mamy darmową wodę. Już się w miarę wyklarowała. Nie jest zapiaszczona nawet, kurczę, szybciutko poszło. 10 minut pompowania i mamy czyściutką wodę. Jeszcze jakieś delikatne drobinki piasku są, ale to już jest niebo a ziemia.